Druga wojna światowa to mroczny czas zarówno w historii Polski, jak i całego świata. Gdy wybuchła, Franciszek miał 18 lat.
Jak młody, kochający ojczyznę człowiek odnalazł się w tej rzeczywistości? 1 września 1939 roku. Trzecia Rzesza napada na Polskę. Wybucha II wojna światowa. Franciszek Blachnicki jako plutonowy podchorąży rezerwy podejmuje walkę z najeźdźcą. Niedługo później oddziały, w których walczył Blachnicki, zostały okrążone pod Tomaszowem Mazowieckim. Musieli się poddać. Wszyscy trafili do niewoli.
Franciszek uznał, że jedynym możliwym sposobem, by móc dalej działać, jest ucieczka. Obmyślił więc jej plan i wrócił samotnie do Tarnowskich Gór.
Blachnicki jako pacyfista miał świadomość, że wojna jest wielkim złem. Jednak patrząc przez pryzmat jego młodzieńczej natury, była też swoistą przygodą, w której przyszło mu wziąć udział. Szybko doświadczył tego, że wiąże się ona z bardzo ciężkimi przeżyciami, wielkim wysiłkiem, małą ilością snu, rzadkimi posiłkami i nieustannym marszem.
Najtrudniejsza jednak była dla niego myśl, że mógłby komuś zrobić krzywdę. Z perspektywy czasu widzi to jako rękę opatrzności Bożej, że nie musiał brać udziału w bezpośrednich walkach ani strzelać. Po powrocie do Tarnowskich Gór zaczął walczyć w inny sposób. Organizował grupy konspiracyjne, włączając się w ten sposób do podziemia.
Wojskowi, politycy, ale również młode pokolenie myślało o tym, że w czasie tej okupacji niemieckiej i sowieckiej trzeba będzie tworzyć konspiracyjne struktury państwa polskiego. Bardzo szybko, jak grzyby po deszczu, zaczęły powstawać różnego rodzaju organizacje. Takie środowiska jak harcerze z Górnego Śląska w naturalny sposób tworzyli właśnie różnego rodzaju struktury podziemne. Również w taką strukturę zaangażował się młody Franciszek Blachnicki. Dla niego jasnym było, że państwo polskie owszem przegrało wojnę w roku 1939, ale trzeba będzie odbudować, trzeba będzie wrócić do tej działalności, jaka towarzyszyła Polakom w dwudziestoleciu międzywojennym.
Z racji służby w Wojsku Polskim podczas kampanii wrześniowej, a także bycia harcerzem, należał do grupy ludzi, do których nazistowska władza była szczególnie wrogo nastawiona i znajdował się pod stałą obserwacją gestapo.
Działania ówczesnych grup konspiracyjnych skupiały się m.in. na prowadzeniu wywiadu, organizowaniu akcji charytatywnych czy uprawianiu małego sabotażu. Blachnicki został komendantem Polskich Sił Zbrojnych na miasto Tarnowskie Góry i okolice.
Działalność konspiracyjna pierwszych miesięcy przede wszystkim miała na celu Wyjście z pewnego impasu, marazmu, z pewnego pesymizmu, jaki towarzyszył narodowi polskiemu jesienią 1939 roku po przegranej kampanii wrześniowej. Więc nadrzędnym celem, jaki mógłbym wskazać tego okresu, to było otrząśnięcie się, wskazanie pewnych celów na przyszłość. Liczono się z tym, że już wiosną roku 1940 ma wybuchnąć wojna na froncie zachodnim, Niemcy mają zostać pokonane, a tymczasem Polacy mieli walczyć z Niemcami od wschodu i w ten sposób miano tą wojnę wygrać.
Mimo zachowywania szczególnych środków ostrożności, przyjmowania do swojego grona tylko osób sprawdzonych i uznane za godne zaufania, na jednym z prowadzonych przez niego spotkań pojawił się zdrajca, który wydał nazistom nazwiska zebranych.
Dla bezpieczeństwa konspirujących Franciszek rozwiązał grupę, a każdemu z jej członków kazał ukryć się na własną rękę. Uciekając przed gestapo z jednym kolegą, trafił do Zawichostu pod Sandomierzem. Tam pracował jako ogrodnik w szkole rolniczej. Niedługo potem gestapo dowiedziało się o miejscu jego przebywania.
W niedzielę 27 kwietnia 1940 roku na terenie szkoły pojawiło się kilku gestapowców na koniach. Franciszek przytrzymał konia jednemu ze spieszących się nazistów. Nie pomyślał nawet, że trafili oni do Zawichostu, ponieważ go szukali. Po nieudanym przeszukaniu szkoły i internatu, wyjeżdżając, jeden z gestapowców zapytał Franciszka o nazwisko. Gdy usłyszał Blachnicki, zdzielił go w twarz i aresztował. Franciszek po pierwszym przesłuchaniu został przewieziony do więzienia w Tarnowskich Górach.
Czas przesłuchań Franciszek uznał za okres walki. Przyjął zasadę, że nie wyda nikogo, chociażby mu przyszło umrzeć z tego powodu.
Wszyscy podejrzani starali się zeznawać o faktach, o których Niemcy już wiedzieli, by obciążyć jak najmniej osób. Gdy spytano go o człowieka, który wciągnął go do organizacji, wybrnął z problemu, stwarzając fikcyjną postać.
Mimo młodego wieku dzielnie znosił pobyt w areszcie. Ustalił sobie dokładnie plan dnia, przeznaczając go na ćwiczenie woli, zmysłów, pamięci oraz ciała. Medytował o przeszłości i przyszłości i powtarzał materiał ze szkoły.
Dzięki temu każdy dzień w więziennej celi mijał mu bardzo szybko. Uważał, że jeśli taki stan trwałby przez kilka lat, miałby okazję mocno popracować nad sobą. Franciszek próbował określić swój charakter. Stwierdził, że cechuje go idealizm, pragnienie oddania się wzniosłym celom i odnalezienie obiektywnej prawdy. Uważał, że jest optymistą, który realnie ocenia rzeczywistość, dostrzegając w niej dobre elementy.
Nie skarżył się na niedogodności. W trudnych sytuacjach nie rozpaczał, a uważał bardziej je za okazję do hartowania swojego charakteru. Dążył do realizacji wizji szczęśliwej ludzkości opartej na wartościach dobra, piękna i miłości.
Interesował się polityką, kulturą, ekonomią i wpływem jednostki na losy świata.
Pragnął zgłębiać te wartości, aby przygotować się do służby na rzecz szczęścia ludzkości. Uważał, że miłość jako idea powinna być wszechnie uznana i propagowana, a do jej szerzenia gotów był ponieść największe ofiary.
Ułożył plan na swoją przyszłość. Uznał, że jego działalność powinna rozwijać się na polu literackim.
Chciał także studiować, najlepiej w Berlinie. Blachnicki przypisywał istotną rolę normom moralnym głoszonym przez Kościół, choć twierdził, że wymaga on reform, a prawdy wiary powinny być przedstawiane jako konkretne ideały do naśladowania.
Metodę harcerską uważał za ważne narzędzie w wychowaniu moralnym. Blachnicki w więzieniu zapoznał się z książką Hitlera Mein Kampf. Po jej lekturze czuł głęboki sprzeciw, zwłaszcza przeciw ideologii ras. Przeciwstawiając się tej ideologii, sformułował własną zasadę. Szczęście całej ludzkości najwyższym celem.
Wierzył, że rozwój ludzkości i kultury zmierza ku dobru, pięknu i prawdzie. Postulował, że prawda powinna być poszukiwana przez współpracę, nie konflikt, a narody o wyższym poziomie kultury powinny wspierać się na niższym etapie bez zniewolenia i dominacji.
Blachnicki uważał, że chrześcijaństwo zawiera dobro, które powinno funkcjonować w życiu jednostki, jak i całego społeczeństwa. Jednocześnie dostrzegał brak tego dobra w polityce narodów.
Wprowadzenie moralnych zasad chrześcijaństwa do życia politycznego narodów uważał za kolejny etap rozwoju ludzkości, prowadzący do prymatu dobra w relacjach międzyludzkich.
Po kolejnych przesłuchaniach Franciszek wraz z grupą 20 innych tarnogórzan trafił do Auschwitz 24 czerwca 1940 roku. Był jednym z najmłodszych więźniów z pierwszego transportu więźniów śląskich.
Otrzymał numer 1201. Pierwszym krokiem była okrutna procedura wstępna, podczas której wysłuchali przemówienia kierownika obozu. Ten uświadomił im, że są więźniami Auschwitz, w którym nie mają prawa żyć dłużej niż 3 miesiące.
Przede wszystkim w obozie koncentracyjnym chciano odebrać człowiekowi całkowitą nadzieję. On miał być bezwolny, miał być całkowicie poddany terrorowi obozowemu. Obnażyć człowieka z jego człowieczeństwa. Miał de facto stworzyć z człowieka zwierzę, miał stworzyć z człowieka Jakieś bezwolne, bezwładne stworzenie, które miało być całkowicie poddane okupantowi. To był najczarniejszy scenariusz, jaki rzeczywiście realizowano w tym obozie koncentracyjnym. Na wstępie dawano jasno do zrozumienia tym, którzy tam się znaleźli, że jedyna możliwość wyjścia z obozu to jest wyjście przez komin, że po prostu to jest koniec ich życia i że tutaj mają poddać się całkowicie represjom okupanta.
Warunki do życia w obozie były nieludzkie. Więźniowie otrzymywali minimalne racje żywnościowe, a do tego często byli okradani z jedzenia przez wydzielających je. Przy tak minimalnych racjach żywnościowych po kilku tygodniach u większości więźniów zaczynały pojawiać się objawy wyczerpania.
Ksiądz Franciszek Blachnicki wspominał po latach, że obóz to był moment tragiczny, kiedy człowiek walczył o kromkę chleba, kiedy ludzie psychicznie się łamali, kiedy poddawali się, rzucając się na druty.
Dowodem na silny charakter Franciszka było to, że pomimo tragicznych warunków potrafił dzielić się chlebem, pielęgnować chorych kolegów i wspierać towarzyszy niedoli. Praca w obozie była ciężka i trwała 11 godzin dziennie. Franciszek początkowo został przydzielony do pracy przy odgruzowywaniu bloków zniszczonych podczas kampanii wrześniowej, przygotowując teren pod rozbudowę obozu.
Wiele z prac, jakie podejmowano w Auschwitz, wcale nie miało na celu, można by powiedzieć, jakąś skuteczność. Chodziło o to, żeby przez tą pracę doprowadzić de facto do śmierci tego więźnia, bo o to chodziło. Wcale nie było realizowane tam hasło Arbeit macht frei, czyli praca czyni wolnym, tylko de facto ta praca miała człowieka doprowadzić do śmierci, czyli to, co można by powiedzieć człowiekowi przyświecało w wolnym świecie, że praca przynosiła mu pewną satysfakcję, że ta praca przynosiła mu, można by powiedzieć, realizację pewnych marzeń. Tu było zupełnie odwrotnie. Ta praca de facto z dnia na dzień, z godziny na godzinę miała odbierać nadzieję, a przede wszystkim miała niszczyć fizycznie tego człowieka, doprowadzając go do śmierci.
We wrześniu 1940 roku został przeniesiony do kompanii karnej, gdzie był poddawany torturom i pracował jeszcze ciężej.
Więźniowie przebywający w kompanii karnej pracowali wówczas przy walcu wygładzającym drogi. Franciszek ustępował miejsca starszym i dobrowolnie pracował z boku walca, narażając się na dotkliwe bicie.
Kompania karna to kompania, która była utworzona po to, żeby tych więźniów, którzy znaleźli się w tej kompanii karnej, doprowadzić do rychłej śmierci. Czyli o ile wszyscy inni i tak wiedzieli, że prędzej czy później rzeczywiście poniosą śmierć w tym obozie, to kompania karna miała to przyspieszyć. To miało być jeszcze zło w tym źle, jakie było w Auschwitz.
Przetrwał w tej kompanii 4,5 miesiąca, co było niezwykle długim okresem, biorąc pod uwagę, że dziennie umierało tam 10 więźniów.
Franciszek, mimo że był więziony w obozie, nie przestawał walczyć. Gdy tylko nadarzała się okazja na opuszczenie obozu, na przykład aby zanieść dostawę jedzenia rodzinom strażników, od razu to robił i starał się wynosić z niego informacje o obozowym życiu. W lutym 1941 roku został na tym przyłapany, przez co trafił do bunkra głodowego. Przez miesiąc trwało śledztwo, podczas którego Niemcy próbowali go zastraszyć, sugerując samobójstwo.
Po zakończeniu śledztwa Blachnicki ponownie trafił do kompanii karnej, tym razem jako weteran obozowy i została mu przydzielona lżejsza praca. Z kompanii karnej został zwolniony w sierpniu 1941 roku, ponownie jako jeden z nielicznych, który przeżył ten czas. Po zwolnieniu trafił na kwarantannę, gdzie warunki były nieco lepsze. W tym czasie zmarł też ojciec Maksymilian Maria Kolbe.
Blachnicki nie miał okazji bezpośrednio spotkać się z Maksymilianem, ale świadomość tego wydarzenia wywrze w przyszłości duży wpływ na działania Franciszka.
Blachnicki przebywał w obozie łącznie prawie 14 miesięcy, z czego 9 miesięcy w kompanii karnej.
Przebywając w kompanii karnej, zamieszkiwał właśnie w tym budynku. Wówczas nosił on numer 13, ale po rozbudowie obozu i zmianie numeracji dzisiaj oznaczony jest numerem 11.
Pobyt w Auschwitz był dla niego pełen dramatycznych przeżyć. Po latach mówił, że każdego dnia liczył się z możliwością śmierci. Odkrył wówczas, że wychowanie, które wyniósł z domu, szkoły czy harcerstwa, niewiele miało wspólnego z życiem. Jego chrześcijańsko-humanistyczne wartości okazały się niewystarczające w tak granicznej sytuacji.
Właściwie można by powiedzieć, że cały ten okres, pierwszy okres aresztowania, czy potem zesłania do obozu koncentracyjnego dla młodego Franciszka Blachnickiego to był szok, bo tak naprawdę jego ideały, ideały z dwudziestolecia międzywojennego, ludzi, którzy żyli, rozwijali swoje pasje, rozwijali swoje marzenia w dwudziestoleciu międzywojennym, wojna zmieniła wszystko. Wojna to wszystko przekreśliła, dlatego że trzeba było stanąć, można by powiedzieć, przed podstawowym pytaniem, jaki jest cel życia, jaki jest sens człowieczeństwa. Te wszystkie pytania rozwijały się w młodym Franciszku, przede wszystkim w obozie koncentracyjnym w Auschwitz. Franciszek wspominał, że spotkał tam profesora, którego znał z czasów dwudziestolecia międzywojennego, profesora z harcerstwa, i zadał mu pytanie, jaki jest sens życia. I pamiętał, wspominał to, że odpowiedź, jaką otrzymał, nie była dla niego satysfakcjonująca, bo ten profesor miał mu odpowiedzieć, że celem życia jest zachowanie życia. Młody Franciszek rozumiał, że to nie może być cel nadrzędny, że tak naprawdę nie chodzi o zachowanie czy o walkę o to życie takie, można powiedzieć, biologiczne, ale na pewno chodzi o coś więcej.
Franciszek jeszcze nie znał wtedy odpowiedzi na te pytania, które sobie stawiał, ale one dojrzewały i przeżywał to na pewno w obozie koncentracyjnym.
W jednym z artykułów, napisanym na kilka lat przed śmiercią, stwierdził, że okres pobytu w Auschwitz wiązał się z załamaniem wiary w człowieka. Jednak podsumowując ten czas po latach, zdobył się na stwierdzenie, że Auschwitz był to cały łańcuch cudów opatrzności, z których wyszedł ocalały jak Daniel z jaskini lwów, czy młodzieńcy z pieca ognistego.
W Tarnowskich Górach gestapo poszukiwało członków grupy konspiracyjnej, w której był również Blachnicki. Podczas śledztwa znaleźli walizkę pełną zaszyfrowanych dokumentów. Po ich rozszyfrowaniu okazało się, kto działał przeciw Rzeszy. Wśród tych osób był również Franciszek.
W obliczu tych wydarzeń 19 września 1941 roku Blachnickiego przeniesiono do więzienia śledczego w Zabrzu, gdzie dochodził do pełni sił i zdrowia. Po pobycie w Auschwitz był bowiem kompletnie wycieńczony. Ważył zaledwie 50 kilo. Następnie 6 stycznia 1942 roku przeniesiono go do więzienia śledczego w Katowicach. W przygotowywanym przeciwko niemu procesie Blachnicki wykluczał dwie możliwości. Pierwsza to uniewinnienie, druga to kara śmierci. Tych rozwiązań nie brał specjalnie pod uwagę, choć podświadomie lękał się złośliwego przypadku.
Liczył się z tym, że może odsiedzieć kilkuletni wyrok, jednak uważał, że pomimo tego jest na tyle młody, że nie przeszkodzi mu to realizować jego życiowych planów. Jego stan duchowy był bardzo dobry. 30 marca 1942 roku Blachnicki stanął przed Sądem Krajowym w Katowicach. W związku z tym, że jako Ślązak był sądzony jako Niemiec, oskarżono go o zdradę główną.
Czyli zamach na państwo i jego granice oraz o pomocnictwo i podżeganie do przestępstwa. Prokurator przedstawił oskarżonych jako przywódców konspiracji w Tarnowskich Górach. Wyrokiem sądu Franciszek Blachnicki został skazany na śmierć. Umieszczono go w celi na oddziale B1, gdzie oczekiwał wykonania wyroku. Ani on, ani jego rodzina nie wiedzieli, kiedy to nastąpi.
Niemcy nie tylko chcieli rozpracować same grupy konspiracyjne, nie tylko chcieli aresztować tych, którzy działali w konspiracji, ale przede wszystkim chcieli ukarać ich przykładnie. Chodziło o procesy pokazowe. Jeśli karano Polaków, to wieszano ich publicznie, tak jak na przykład w Wawrze. Jeśli wytaczano procesy, to tak jak w przypadku Franciszka Blachnickiego, miał to być swego rodzaju proces pokazowy.
Prasa miała informować o tym, że osoby, które występują na Górnym Śląsku przeciwko III Rzeszy, będą ukarane, będą traktowane najbardziej surowo, będą ukarane karą śmierci. Więc nie wystarczało na przykład zesłanie samego młodego Franciszka Blachnickiego do Auschwitz, do obozu koncentracyjnego. Trzeba było go stamtąd wydostać i trzeba było go postawić przed sądem niemieckim po to, aby ten sąd mógł wydać na młodym Franciszku karę śmierci, aby nikt inny nie zdobył się na akt konspiracji, aby nikt nigdy nie odważył się na wystąpienie przeciwko III Rzeszy. I to był ten nadrzędny cel. Nie samo zabicie, nie sama eksterminacja, ale również zastraszenie pozostałych, którym mogłoby przyjść do głowy, aby walczyć o wolną Polskę, aby tworzyć konspirację.
Blachnicki przy pierwszej możliwej okazji napisał prośbę o ułaskawienie. Podobnie jego ojciec. Napisał podobną, zbierając podpisy pod tą prośbą. Pod wpływem wyroku zaczął zastanawiać się, czy można jeszcze coś zrobić, aby uciec z śmierci. Wraz ze współwięźniem obmyślili plan ucieczki, który miał polegać na tym, że Blachnicki udawał, że się wiesza, natomiast jego kolega miał wołać strażnika, a następnie obezwładnić go.
Plan nie powiódł się, ponieważ kolega z celi Blachnickiego nie potrafił opanować stresu. Nie udało mu się obezwładnić strażnika. Ten na szczęście nie złożył raportu o zajściu. Opatrzność kolejny raz zagościła w życiu Blachnickiego, ponieważ w dniu planowanej ucieczki ochrona więzienia była podwojona. Po nieudanej ucieczce Franciszek przechodził kryzys. Zaczęły nachodzić go myśli, po co to wszystko? Po co w ogóle człowiek istnieje, skoro śmierć wszystko kończy? Miał wrażenie, że nie osiągnął niczego w życiu, a przecież tak bardzo chciał się kształcić i służyć innym ludziom.
Później ten okres określa jako wielką ciemność duszy. Choć przed wykonaniem wyroku miał możliwość przystąpienia do sakramentu spowiedzi, nie chciał z niej skorzystać, nadal uważał się za ateistę. Skazanych na śmierć traktowano dość dobrze. Dawano im większe porcje jedzenia, mogli też korzystać z biblioteki więziennej. Jednak czas wypełniało dramatyczne oczekiwanie na wykonanie wyroku.
Moment zmiany w życiu, czy w ostatnich chwilach, jak wydawało się dla Franciszka Blachnickiego, przyszedł, kiedy znalazł się w celi skazańców. Tam już nikt go nie torturował, nikt się nad nim nie pastwił, nawet miał dostęp do biblioteki więziennej, bowiem tak naprawdę państwo niemieckie wykonało to, co miało wykonać wobec młodego Franciszka. Został skazany na śmierć. On już tylko oczekiwał na wykonanie wyroku, a w prasie ukazała się informacja, że ten wyrok zostanie wykonany, że on został skazany na śmierć. Nic nie wskazywało na to, żeby mógł się uratować, żeby mógł przeżyć.
Blachnicki starał się nie tracić pogody ducha i być silnym. Tak też pisał do swoich najbliższych, zachęcając ich w listach, aby byli silni jak on.
Wyznawał, że jego ból nie wynika z rozpaczy, która osłabia duszę, lecz z miłości i troski o cierpienie najbliższych. Powoli godził się z myślą o możliwej śmierci, przygotowując siebie i bliskich na ten moment. Pisał, że jest gotowy na rozstrzygnięcie swojego losu i przyjmie je z godnością.
Czekając na wykonanie wyroku, Franciszek dla zabicia czasu czytał książki. Pewnego razu wpadła w jego ręce książka z fragmentem kazania na górze. Ten zaczął ją czytać, choć bez większego zainteresowania. Wspomina to w ten sposób.
Gdy w kąciku więziennej celi czytałem jedną z książek o treści religijnej, nawet specjalnie mnie nie interesowała, nagle przeczytałem zdanie, które brzmiało mniej więcej tak. W człowieku, pomiędzy ciałem i duszą, znajduje się duch, twór podobny do trzeciej osoby Trójcy Świętej, wrażliwy na wszelkie wpływy. I wtedy nagle wstałem, zacząłem chodzić po celi i powtarzać sobie stale: wierzę, wierzę, wierzę. Potem próbowałem porównać do czegoś to przeżycie. To tak, jakby ktoś w ciemnej celi przekręcił kontakt i nagle zalało ją światło. Po prostu, Panie, to Ty przyszedłeś i przywróciłeś mi wzrok. Chociaż zewnętrznie nic się nie zmieniło, to jednak serce Franciszka przepełniały wewnętrzna wolność, szczęście i wdzięczność do Pana Boga, bo był już pewien życia wiecznego. Od czasu nawrócenia już nigdy nie stracił wiary.
Wtedy zrozumiał, że istnieje miłość absolutna, zupełnie bezinteresowna. Bóg kocha każdego, bo to wynika z jego natury. Franciszek zrozumiał, że miłość Boga jest sensem życia. W czasach III Rzeszy stosowano pruskie prawo zwyczajowe, które mówiło o tym, że jeżeli kara śmierci nie zostanie wykonana w ciągu 99 dni, to setnego dnia zostaje ona zamieniona na karę więzienia. Tak też stało się w przypadku Blachnickiego, który 14 sierpnia 1942 roku został ułaskawiony.
W listach do siostry po tym wydarzeniu napisał: 10 lat nic dla mnie nie znaczy, bo liczę na wieczność. Co ciekawe, dokładnie rok wcześniej zginął ojciec Maksymilian Maria Kolbe. Blachnicki po zakończeniu II wojny światowej, kiedy zapoznał się bliżej z jego duchowością, bardzo przeżył tę zbieżność dat. Uważał, że żyje po to, by kontynuować wizję ojca Maksymiliana.
Na 120 osób skazanych na śmierć tylko dwie zostały ułaskawione.
Był to właśnie Franciszek oraz jeden z jego kolegów. Według ówczesnego kapelana więzienia w Katowicach, księdza Besslera, albo istniał ktoś, kto akta Blachnickiego przesuwał w stosie akt konsekwentnie na dół, albo był to cud, że wyroku nie wykonano. Hipoteza o przesuwaniu akt wydaje się mało prawdopodobna w kontekście informacji, że wyrok wykonywano dopiero po odrzuceniu prośby o ułaskawienie przez sądy pierwszej, drugiej bądź trzeciej instancji.
Najbardziej prawdopodobną przyczyną ocalenia jest pozytywne rozpatrzenie prośby o ułaskawienie, być może za czyimś wstawiennictwem.
Swoją karę Blachnicki odbywał w 5 więzieniach.
Przebywając w więzieniu w Raciborzu, w listach prosił rodzinę o przesyłanie książek.
Nowego Testamentu, modlitewników czy książek do nauki niemieckiego.
W czasie jego pobytu w raciborskim więzieniu dowiedział się o tym, że 24 października 1942 roku zmarła jego mama. Przyjął tę wiadomość ze spokojem.
Pisał: nie rozpaczałem i nie będę rozpaczał, ale jakże mógłbym nie być smutny? Żałoba to rzecz święta, żałoba to miłość. Moja żałoba to cicha modlitwa za mamę. Końcówkę wyroku odsiadywał w Lengenfeld, które znajdowało się na terenie późniejszej Niemieckiej Republiki Demokratycznej. W styczniu 1945 roku, kiedy Sowieci wkroczyli na Śląsk, jego siostra Ada postanowiła odszukać brata.
Wyruszyła w trudną i niebezpieczną podróż. Poruszała się autostopem. W końcu znalazła wycieńczonego i ledwo trzymającego się o własnych nogach Franciszka.
Było to 27 kwietnia 1945 roku. Wówczas wspólnie udali się do Zwickau. W NRD mieszkali aż do ustania działań wojennych. Ada wynajęła pokój, w którym zajmowała się bratem i pielęgnowała go.
Z trudem było można znaleźć nawet niewielką ilość pożywienia. Najczęściej można było zdobyć buraki, którymi Ada karmiła Franciszka. To dlatego ksiądz Franciszek w późniejszych latach nigdy nie sięgał po buraczki, kiedy były podawane do obiadu.
W tym okresie powiedział siostrze, że chce zostać księdzem. Najpierw postanowił udać się na studia teologiczne do Rzymu. Jednak tęsknota za rodziną i ojczyzną sprawiła, że porzucił ten pomysł. Postanowił wrócić razem z siostrą do Polski i w lipcu 1945 roku jednym z pierwszych pociągów wyjechali do ojczyzny.
Po tygodniu dotarli do Wrocławia, a stamtąd do Tarnowskich Gór, gdzie Blachnicki zaczął uczęszczać na niedzielną mszę świętą, przyjmować komunię i czytać wyznania świętego Augustyna. Blachnicki zawsze w pełni angażował się w to, co robił. W momencie nawrócenia jego całe życie zostało podporządkowane Bogu.
Od tego momentu postanowił wiernie realizować jego wolę. Jego historia pokazuje, że prawdziwa wolność rodzi się w sercu, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Niech będzie on dla nas inspiracją do odwagi, wytrwałości i dążenia do prawdy w każdej sytuacji. Na rozstaju dróg stoi Jagoda. Blachnicki jako... Wiem. Jednak tęsknota za rodziną i ojczyzną... Oj, oj, oj. Marian nie naoliwił torów. Jak w Simsach. Tak? Tak. Czekaj, <laughs> to miałem zrobić tak. Franciszek przytrzymał konia spieszącym się nazistom, no bo to tak jakby oni wszyscy na jednym koniu przyjechali. Dobra, powiem tak inaczej.
Opowiem wam o Blachnickim. To był ksiądz, jakich mało. Dążył do realizacji wizji szczęśliwej ludzkości opartej na dobroci, pięknie i miłości.
No z tym pięknem może być problem.
Mnie obraża.
Blachnicki przypisywał istotną rolę. Nie śmiej się ze mnie, Boruwa. Że jestem na dobrej wysokości. Plan nie powiódł się. Jaka dramaturgia. Umiesz?